Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj mamy sobotę. Widzieliście filmik z Actiona, z Action. Byłam ostatnio, znowu mi nos swędzi, jak zaczynam nagrywać, co jest. Byłam ostatnio w Action, właśnie nakręciłam dla Was przegląd półek. Powiem Wam, że dawno nie byłam i miałam, wiecie co, wejść sobie po takie lampeczki, bo sobie wypatrzyłam, jednak one zamiast chyba 30 zł to kosztowały chyba 50 czy 60, mówię, stwierdziłam, że trochę za drogo i nie kupiłam ich. Może się tam jeszcze, wiecie, coś trafi, może to nie były te, o które mi chodziło, bo wiedziałam, że one właśnie kosztowały 30 zł. Ale kupiłam coś innego, zrobiłam dla Was oczywiście przegląd półek. Powiem Wam, że ten sklep jest naprawdę ogromny i to, co Wy widzicie na filmiku, to jest po prostu 1/10 tego, co jest w sklepie. Bo oprócz właśnie tej oferty, jak na początku sklepu wchodzimy, jest taka oferta tygodnia, później są właśnie głośniki, takie elektroniczne akcesoria, naprzeciwko mamy bardzo dużo rzeczy takich, wiecie, do artystycznych, że się tak wyrażę, do no jakieś tam, ktoś ma jakieś umiejętności manualne, właśnie plastyczne, to też bardzo dużo rzeczy jest w tym temacie. Są też rzeczy biurowe, są świece, są rzeczy do sprzątania, no dużo w ogóle różnych też garków, jakichś patelni, wyposażenie domu, są kołdry, są kosmetyki, jest biżuteria, jest bielizna i naprawdę i słodycze. Także sklep jest naprawdę ogromny. Kto nie był, to naprawdę polecam, bo na pewno coś tam zawsze wyhaczycie. I ceny wydaje mi się, że są też całkiem niezłe, są super. I wiecie co? Dużo rzeczy nie brałam, ale po prostu wzięłam sobie parę rzeczy, które takich, wiecie, wcześniej gdzieś tam szukałam i oczywiście jak ich szukałam, to nigdy tych rzeczy nie ma. A tutaj akurat tak sobie przypadkowo weszłam i kupiłam przypadkowo. No po prostu poszłam po żarówki, a wyszłam oczywiście z czymś innym. I wiecie co? Pierwszą rzecz Wam pokażę, jaką kupiłam, to jest ten durszlak, taki składany. On był na filmiku. On był w takim kolorze jeszcze granatowym, takim niebieskawym. Były też w kolorze takim miętowym. Ja sobie akurat wzięłam szary, no bo szary z białym, oczywiście moje ulubione zestawienie. I tutaj patrzę, bo mam paragon. To jest średnica 23 cm i tak jak mówiłam, właśnie różne kolory są. On jest składany, kosztuje 6,95. No, wiecie o co chodzi. Tutaj sobie o, robimy tak i mamy taki fajny durszlak. Powiem Wam, że też na przykład do przyczepy kempingowej by mi się przydał, bo zdaje się, że ja tam nie mam. A taki właśnie by był fajny, bo wiecie, zajmuje mniej miejsca. No w domu też oczywiście bardzo przydatna rzecz, także nie wiem, czy jeszcze, wiecie, jednego nie kupić. I patrzcie, jaką fajnie mało miejsca będzie zajmował w szafce, a u mnie naprawdę, uwierzcie mi, wszystko z szafek wychodzi. No, bardzo dużo Miejsca wszystko zajmuje, no i wiadomo, jak możemy trochę miejsca zaoszczędzić, to na plus. Także szukałam takiego durszlaka. Nie wiem, jak będzie z jakością. Po czasie się okaże. Powiem Wam, że kiedyś miałam taki zwykły, znaczy mam go do tej pory, ale już zaczyna mi po prostu, pęknął mi tutaj od spodu troszkę i już wiecie, już troszeczkę się jego tak jakby użyteczność kończy. I on był, ja go kupiłam wtedy w jakimś tym chińskim sklepie, tam za parę złotych też. I miałam go bardzo, bardzo długo i bardzo dobrze się sprawdzał, także mam nadzieję, że to też jakoś mi się sprawdzi, że za chwilę mi się nie rozwali. Raz byłam w takim, wiecie co, u nas, w takim centrum handlowym i właśnie, wiecie, jest takie stoisko AGD z gospodarstwem domowym. Pytałam się właśnie pana o te durszlaki, mówi, że nie warto, bo to zaraz, mówi, się rozwala, gdzieś tam, no nie wiem, zobaczę, przetestuję. Gdzieś tam przy okazji może będę coś kulinarnego, to Wam dam znać, jak mi się sprawdza. Także wzięłam ten durszlak, też jak ktoś z Was szuka, to bardzo Wam polecam. Co ja jeszcze tam wzięłam? Aha, tu mam od razu na wierzchu. Wzięłam sobie taki zestaw, oczywiście szczotka z szufelką, malutka i co tu mamy? Nie wiem, zawsze jakieś takie małe te literki, cyferki i to jest, słuchajcie, szczotka i szufelka, tworzywo, też różne kolory za 2,99. Także sobie wzięłam i wiecie co? Dlatego, że tu u góry mam właśnie jeden zestaw przy zlewie właśnie, znaczy no pod zlewem w kuchni, do takiego, wiecie, jak się coś tam wysypie do szybkiego sprzątania, a drugą łazienkę mam na dole i tam po prostu co kupię, to gdzieś chłopaki chyba wynoszą i znika mi ten zestaw, więc lubię sobie po prostu jak na dole gdzieś tam, wiecie, coś pozamiatam, to sobie, wiecie, nie latać na górę po tą szufelkę z metkę, tylko po prostu od razu wyjąć sobie, tam w łazience sobie to trzymam, wyjmuję i sobie od razu, wiecie, pozamiatam, tak? I nie muszę latać góra-dół. Co ja jeszcze wzięłam z Action? Jeżeli chodzi o chemię, to jakaś była promka na takie płyny. Tam były jeszcze różne, tam był czerwony, zielony, chyba taki miętowy. Ja wzięłam sobie taki. To jest taka lemonka. Oczywiście nie będę nic widziała. Ale to jest jakiś taki płyn do mycia. Czekajcie, czy tu coś jest po polsku? Aha, tu jest, że działa drażniąco. Nic po polsku gdzieś nie mogę znaleźć zawsze. Nie wiem. Nie znajdę, ale coś mi się wydaje, że to jest po prostu taki... Tutaj mam na obrazku cytrynkę, więc cytrynowy.
Ajaxik. Bardzo ładnie pachnie. Bardzo ładnie, naprawdę tak cytrynkowo. Tutaj mam ile? 1 litr i one były w jakiejś promce. Tam na filmiku one były i zaraz Wam już powiem. Kto filmiku nie oglądał lub nie pamięta. 4,99, a nie, przepraszam, 5,29. 5,29 Ajax płyn czyszczący Uniwersal, czyli wydaje mi się, że tam była glazura, podłoga, wiecie, także mi się przyda, bo mam też podłogi i w kuchni mam częściowo z kafelek i tam na dole mam płytki w ganku i właśnie w przedpokoju, także właśnie już mi się skończyły w zasadzie wszystkie płyny, więc sobie wzięłam, bo był w fajnej cenie. I jeszcze w Actionie wzięłam też z chemii tą pastę Colgate, ja ją bardzo lubię. Wszystkie te Colgate'y. Ona jest mała chyba ta pasta, ona ma, ile ona tu ma? 50 ml. No, jest malutka, wzięłam sobie taką, tam były oczywiście różne rodzaje. I ta pasta tak, 4,99 Max White. Tą pastę sobie wzięłam, pasta to wiecie, idzie <laughs> codziennie, prawda? Więc no więc trzeba nakupić, bo to wiadomo, jak mydło, szampon i pasta właśnie schodzą codziennie. I co ja jeszcze wzięłam w tym Actionie? Aha, wzięłam sobie, słuchajcie, jeszcze takie trzy, tutaj mamy sztuki tych worków, takich próżniowych i tutaj mamy rozmiar L i M. Tu są 1 raz 3 sweterki, aha, że nam wejdą 3 sweterki i t-shirty jakieś, 2, 2 razy 2 i 1 razy 3 sweterki. I tu w ogóle są, nie no, powiem Wam, że jest ciemno, ja nie widzę, 3 sztuki są, ale chyba jedne właśnie są większe i jedne mniejsze, tylko to nie jest, powiem Wam, na odkurzacz, bo tam był jeszcze obok takie drugie, że był narysowany właśnie odkurzacz, a tutaj chyba tak, zobaczcie, czy mam rację, wydaje mi się, że to jest po prostu, że tak zwijamy tylko. No, przy 3 pack roll up vacuum bags, no niby vacuum, ale musimy chyba sami, wiecie, wkładamy i sobie super zwijamy, no bez użycia odkurzacza. Tak mi się to wydaje, że tak jest, ale nie wiem, czy nie zrobiłam błędu. Zobacz, jak mi się to sprawdzi, czy nie trzeba było wziąć po prostu tamtego, ale najwyżej jak coś będę, to dokupię. I te, słuchajcie, kosztowały, już Wam mówię, worek do przechowywania próżniowego niby, 3 sztuki, tu są 3,99. Także wzięłam zobaczyć, może coś tam upchnę w to.
Nie wiem, czy to mi wystarczy, bo powiem Wam, że ta szafa moja to już pęka w szwach. Wszystko się tam wysypuje, za dużo jest tych ciuchów, powiem Wam. No trzeba by tak na przykład te jakieś sweterki czy coś odłożyć gdzieś w inne miejsce. Właśnie pomyślałam o takim czymś, żeby zaoszczędzić miejsce w szafie. Także zobaczymy, czy one mi się przydadzą, czy też sobie po prostu jeszcze dokupię tamte. I jeszcze wzięłam ostatnią, a no dobra, i wzięłam jeszcze taką rzecz, <laughs> te sandałki. Na filmie jak coś tam wyhaczył, to je właśnie oglądałam. Tam jeszcze były białe i czarne. Ja wzięłam takie. Powiem Wam, że ogólnie nie jestem zwolennikiem obuwia takiego jakiegoś tam sztucznego. O, tak one wyglądają. Powiem Wam, że wyglądają bardzo ładnie, bo ja sobie w sklepie przymierzyłam. Tutaj zapinamy. Dla mnie plusem jest to, że tutaj, jeżeli założymy to, jak już zapnę, to po prostu tylko zsuwam z pięty i nie muszę za każdym razem, wiecie, zapinać i odpinać. Popełniłam kiedyś błąd, bo kupiłam takie sandałki tutaj, wiecie, z zabudowanym tyłem i nie da się czegoś takiego, wiecie, zrobić, że zsuwamy, tylko po prostu trzeba właśnie odpinać i zapinać. A powiem Wam, że ja jak na przykład 15 razy w ciągu dnia mam ściągać te buty i zapinać, no to jest masakra. Więc teraz się wycwaniłam i chciałam poszukać, żebym miała właśnie z tym zdejmowanym. Mam jeszcze jedne takie czarne sandałki. Ja kiedyś kupiłam w Sinsayu, bardzo no podobno. No mają jeden tu pasek, drugi tu. No wiadomo, no wszystko to zapinane, wszystko jest podobne. I też fajnie się ściągają z pięty, ale powiem Wam, że ponieważ ja bardzo dużo jeżdżę w samochodzie, to one mi się tutaj te czubki już wytarły. Także chciałam jedne takie, wiecie, nowsze na jeden sezon. Dla mnie to jest, w tamtych co prawda kupiłam te czarne z Sinsaya chyba w zeszłym roku, one kosztowały chyba z 18 zł. Już nie pamiętam, czy więcej. Ale wiem, że były bardzo, bardzo tanie i powiem Wam, że na takie, wiecie, nawet na taki sezon to super. Tym bardziej, że właśnie do auta, powiem Wam, że oglądałam w Wenecji dużo butów, dużo sandałków, ale powiem Wam, że przymierzałam na nogę, nie za bardzo mi się to wszystko podobało. Tutaj ten bucik wygląda bardzo zgrabnie na nodze, podoba mi się. I poza tym, wiecie, kupię znowu kolejne buty, sandałki i tak dalej, tak jakby do wyjścia, to po prostu będą leżały, tak, a ja znowu będę w jakiś tam. Także kupiłam te, czy ja Wam nie dokończam myśli chyba. <laughs> Chodziło mi o to, że po prostu kupię, wiecie, kolejne tak jakby do wyjścia buty i one będą tylko do wyjścia, tak, nie do jazdy samochodem, bo będzie mi ich szkoda. O, tak Wam powiem. A po prostu dużo jeszcze samochodem i takie mi się wydaje przydadzą. A pokazywałam Wam też ostatnio takie, kupowałam wkładki do obuwia, one są ze skórki, więc powiem Wam, że chyba sobie tutaj wkleję, one są takie do połowy, wkleję sobie tutaj je po prostu i zobaczymy, jak mi się to sprawdzi. Bardzo mi się one podobają, te sandałki, naprawdę wyglądają bardzo zgrabnie na nodze. Zobaczymy.
Zobaczymy. I cena tych oto sandałków, kamienie metaliczne, rozmiar 37 do 40, tutaj mam napisane, występuje, jak kogoś interesowało, 26,95. Także takie sandałki. I wzięłam jeszcze jedną rzecz, moi drodzy, wzięłam taki kubeczek. Bardzo fajne, bardzo mi się spodobały te kubeczki, właśnie takie prezentowe. Z różnymi tutaj były napisami, z różnymi wzorami, też widać je na filmiku. I wiecie co, ponieważ ja kubków mam bardzo dużo, a dawno, wiecie, nic nie było jakby dla Was, to stwierdziłam, że po prostu jak ktoś będzie miał ochotę, zrobimy po prostu takie może mini losowanko, mini rozdanie. Jeżeli komuś z Was się taki kubek podoba, to chętnie wyślę i to jest właśnie dla, będzie taki, wiecie, dla moich subskrybentów taki mini prezencik, także jak macie ochotę na kubek, to co? To piszcie po prostu może albo jakiś, zróbmy jakiś może kubeczek, jakieś ikonki, może ikonkę kubeczka dajmy. Ikonkę kubeczka. Jak będzie ikonka kubeczka w komentarzu pod filmem, to wtedy będę wiedziała, że dana osoba będzie chciała ten kubeczek i wtedy nie ma problemu, wyślę na adres, oczywiście jak się osoba zgłosi, tylko od razu mówię, że nie wysyłam za granicę. Jeżeli, bo wiem, że dużo koleżanek moich YouTube'owych jest z zagranicy i ogląda, ale tak, no po prostu przesyłka po prostu przekroczy wartość tego kubeczka, także dla mnie to jest no, za wysoki po prostu koszt, żeby dokładać, żeby to wysyłać za granicę, ale bardzo chętnie, jeżeli ktoś z zagranicy, to bardzo chętnie tutaj gdzieś do Polski wyślę na podany adres. Także jak macie chęć, to piszcie, no piszcie po prostu w komentarzu, znaczy no nie musicie pisać nic, że chcecie kubek, tylko zróbcie ikonkę po prostu kubeczka, umówmy się tak i wtedy ja będę wiedziała, że chcecie ten kubeczek. Nie wiem, czy jest w ogóle ta ikonka kubeczka. Wiem, że kawa na pewno jest, ale czy jest taka ikonka kubeczka? Dobra, w razie jakby nie było takiej ikonki kubka, no to po prostu napiszcie kubek. O, kubek, piszcie i ikonka i wtedy będę wiedziała, że chcecie. Aha, i to była rzecz, to nie wiem, cenę Wam powiedzieć, on nie był drogi, jak kogoś interesuje. Czarno-złoty, tutaj 300 ml, on ma pojemność 5,95. Także taki, myślę, miły drobiazg. Jak komuś się podoba, chętnie wyślę w paczuszce dla moich oczywiście stałych, wiernych widzów.
I słuchajcie, jeszcze kupiłam jedną rzecz. Nie wiem, jak mi się to sprawdzi. Będę mierzyć. Kupiłam taką tacę. Zobaczcie. <laughs> Tak ona wygląda. Jest bardzo ładna, bardzo ładna, ozdobna. Tutaj ma w środku, widzicie, lustereczko. I ja sobie pomyślałam, że mam na komodzie, wiecie, perfumy poukładane i czasami tak wycieram z tej komody i każdy po prostu flakonik podnoszę do góry. I stwierdziłam, że postawię sobie po prostu wszystkie perfumki, a jak wiecie, ostatnio też mi doszły, także sobie postawię. Mam nadzieję, że się zmieszczą, także będę musiała sobie przymierzyć. Jeżeli się zmieszczą i będzie ok, to wiecie, wycieram komodę, podnoszę tylko tacę i mam posprzątane, a nie po kolei każdy perfumek podnoszę do góry. Wiadomo, że to się wszystko kurzy, musiało być w szafce, gdzieś tam w łazience, ale na tej komodzie wydaje mi się, że tak będzie bardzo ładnie to wyglądało, ładnie wyeksponowane. I przynajmniej nic mi się tam nie potrzaska, bo w tej szafce jakbym rzuciła do łazienki, to wiecie, tam jest po prostu wszystko, plus jeszcze jakieś szklane te flakoniki, także mogłoby być nieciekawie. Także wzięłam taką tacę. Ta taca była jeszcze w większym rozmiarze i właśnie będę się zastanawiać, czy mi to wystarczy, czy też sobie wymienić po prostu na tą większą. Pamiętajcie, że w Action macie tak 7 dni po prostu z paragonem na ewentualną wymianę produktów. I już Wam mówię cenę tego. Cena durszlak to już był. Lustrzana taca okrągła metal 24 na 4 cm, 12,95. Także uważam, że bardzo fajna cena i zdaje się, że wiecie co? Ta większa taca była za 16, chyba 95. No ale tak jak mówię, zobaczymy. Jeżeli przymierzę i mi wystarczy, to ona ze mną zostanie, a jeżeli okaże się, że jednak jest przymaława, to wtedy sobie wymienię na większą. I jeszcze kupiłam, jeszcze obok po prostu Action, weszłam do Rossmanna. Bardzo chciałam upolować sobie te torby. Zobaczcie. One są w tej chwili po złoty 99, te torby. Powiem Wam, że są bardzo fajne, bo są krótkie. Takie, nie są takie wielgaśne, że włożymy i po prostu ciągnie nas do ziemi, tylko są takie właśnie fajne, zgrabne. Bardzo chciałam, bardzo są poręczne te torby. I wzięłam dwie takie torby, wzięłam jedną dla siebie, jedną dla kogoś na zlecenie. I będąc w Rossmannie już mi się skończyły, słuchajcie, w tych moich pojemniczkach mydło. Mam taki pojemniczek na zlewozmywaku w kuchni na płyn do mycia naczyń i mam na mydło. Właśnie mi się mydło skończyło i takie znalazłam o morskim świeżym zapachu z Isany. To jest 500 ml. Ja nie muszę mieć, wiecie, butelki na nowo, więc sobie wzięłam po prostu taki Uzupełnienie, no ładnie pachnie, może być. I tu mam gdzieś paragon, widzę. Za to Isana mydełko złoty, nie, przepraszam, to nie to. 2,69 za ten wkład taki uzupełniający. Także sobie to wzięłam w Rossmannie. Wzięłam sobie też mydełka. Powiem Wam, że te mydełka są całkiem w dobrej cenie, 150 gramów. Tu jest jakiś sensitive rumiankowe chyba. Dwa sobie wzięłam te mydełka, a one tak wyglądają. Tam są jeszcze chyba jakiś inny rodzaj i one właśnie kosztuje złoty 99, a jest go 150 gramów. Zauważcie, że jeżeli kupujecie mydełka, to macie po 100 gramów albo po 90 gramów, a tutaj mamy aż 150 gramów i kosztuje złoty 99. Także te mydełka lubię i kupuję. I wzięłam jeszcze takie masło kakaowe, spray przyspieszający opalanie. O, z ziajki. Dawno nie miałam, stwierdziłam, że sobie zakupię gdzieś tam nad jakąś wodę, jak się pojedzie, to oła, noga mi cała ścierpła, oła, nie czuję nogi. <laughs> Ale numer. Dobra. Słuchajcie, i co ja jeszcze wzięłam? Aha, i tą drugą torbę Wam pokażę. O, jeszcze taki inny wzór. Wiadomo, że już tych wzorów, wyborów nie było za bardzo, ale takie, mówię, te dwa wzięłam najfajniejsze, takie mi się spodobały. I co jeszcze w tym Rossmannie kupiłam? Kupiłam jeszcze szampon, bo mi się skończył też szampon. Wzięłam Elseve, u mnie używa cała rodzina, 12,79 ten Elseve szampon. No, także ten był, a ten ceny Wam nie powiedziałam. W promocji było to masło kakaowe 10,99, a było obniżka, dałam 8,49 czy 2,50 było zniżki. Także sobie wzięłam, pewnie się przyda gdzieś tam nad wodę, wiecie. Najpierw jakiś filterek, a później po prostu się popsikać tym. To jest przyspieszające opalanie, ale wiecie, jednocześnie ma właśnie to masło kakaowe i witaminę E, więc będzie przyspieszał proces opalania się skóry, doskonale poprawiał naturalny koloryt, lekko natłuszcza i likwiduje uczucie szorstkości naskórka i zapobiega nadmiernej utracie wody. O, także takie jak nie znacie, to 100 ml 8,49 w tej chwili w Rossmannie. Dobra, kochani, no i to wszystko, taki dzisiaj haul zakupowy, Action i taki mini haul z Rossmanna. To, co po prostu było mi jak najbardziej potrzebne. Powiem Wam, że jakieś, jak promocje są jakieś, przy kasie czy coś, no to ja już po prostu nie, nie, dziękuję, bo naprawdę mam całą szafę tych kosmetyków i stwierdziłam, że będę kupowała dopiero jak zużyję. Bo to nie ma sensu, bo wiecie, będę bez przerwy dokupywać, a nie mam czasu zużyć, więc to co wiadomo, na bieżąco idzie pasta, mydło, szampon, no to muszę kupić częściej, ale takie inne, czy kremy, to ja jeszcze wszystko mam, czy toniki, czy jakieś płyny do mycia twarzy. No naprawdę mam dużo tych kosmetyków, jeszcze mam bardzo dużo rzeczy z kalendarza adwentowego, więc naprawdę mam po prostu kosmetyków na razie w bród. Więc jak mówię, to po prostu kupiłam co było najpotrzebniejsze. I kochani, tym akcentem kończę dzisiejszy filmik. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybuje w tym momencie, ponieważ widzę po statystykach, że wiecie co, bardzo dużo osób ogląda, a nie subskrybuje kanału. Także bardzo by było fajnie i jeżeli oczywiście się filmik podobał, to łapka w górę i ja już żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo i miłego weekendu. Do zobaczenia. Pa, pa.